Modlitwa na rozpoczęcie rekolekcji. O Najświętsza Matko, kocham Cię mocno jako własną matkę. W Twojej świętej obecności oddaję Ci te dni przygotowania do oddania dla uczczenia gwiazd, jakie zdobiły Twój niebiański płaszcz. Proszę, oręduj przez te czterdzieści sześć dni za mną, za tymi, których kocham i w intencji, podaj tu swoją intencję. Okaż mi miłosierdzie, jakie okazałaś świętemu Juanowi Diego, którego uczyniłaś swoim pośrednikiem. Proszę, daj mi czyste i szlachetne serce, takie jak Twoje, bym ukoił swój ból i wzmocnił ducha, doznając tego samego pocieszenia, które przed wiekami otrzymał od Ciebie Juan Diego, dzięki pełnym miłości słowom, jakimi go obdarowałaś. Posłuchaj i weź to sobie do serca, mój najmilszy synu, że to, czym się martwisz, że to, co cię trapi, jest niczym. Nie pozwól, by smuciło się twe oblicze i twoje serce. Nie bój się żadnej choroby, ani niczego, co rani i boli. Czyż ja, twoja matka, nie jestem tutaj? Czyż nie jesteś w moim cieniu i pod moją opieką? Czyż nie jestem źródłem twojej radości? Czyż nie jesteś otoczony mym płaszczem w objęciu mych ramion? Czyż potrzebujesz czegoś więcej? Gwiazda czterdziesta druga. Czystość. Dla niektórych czystość jest stanem spokoju, uwolnienia ciała od napięcia, a umysłu od pragnienia. Jest przygotowaniem duszy na ekstatyczne wyżyny bezinteresownej miłości. Dla innych zaś to gorszy los niż niepohamowane ataki pożądania, które próbują pochłonąć duszę.
Czystość i niewinność zbyt często leżą poranione gdzieś na skraju drogi. Są pogardzane i odrzucane na rzecz samotnego ognia, który skłania ciało, żeby korzystało ze wszystkich sposobów poszukiwania miłości. Wąż podszeptuje, że życie bez seksualnej przyjemności jest nieludzką, niespełnioną, samotną, egzystencjalną, pełnią ograniczeń i ucisku. Szatan, odwieczny kłamca, napełnia duszę sugestywnymi obrazami, słowami, muzyką i doświadczeniami po to, by złapać nasze zmysły w pułapkę. W ten sposób nasze uzależnione i opętane ciało oraz umysł wierzą i czują, że nie mogą już żyć inaczej. Nawet pomiędzy mężem i żoną, gdzie zjednoczenie seksualne miało być odzwierciedleniem jednoczącej i wydającej owoce miłości Trójcy Świętej, czysta zmysłowość może zastąpić miłość. Zapomniane zostają niewinne radości młodości i prostsze przyjemności życia. Nieznane lub rzadko przypominane pozostaje wezwanie Boga, by traktować ciało ludzkie jak żywą świątynię Ducha Świętego. Czystość nie wykorzystuje innych dla własnej przyjemności, dla dogodzenia sobie, nie traktuje ich jako ucieczki od samotności. Nigdy nie zachowuje się i nie ubiera w taki sposób, by uwodzić czy wzywająco przyciągnąć uwagę. Czystość szanuje siebie i innych jako pełne godności stworzenia, które powstały na obraz Boga. Ona zachęca nas do uściśnięcia ręki, spojrzeń, objęcia się, do uzdrawiania, a nie do zadawania ran. Możemy sobie tylko wyobrazić czułość zawartą we wzajemnych dotknięciach Maryi i Józefa. Na pewno nie umrzesz. Idźcie i spróbujcie owocu z tego drzewa, przekonuje wąż, podczas gdy najczysta ze wszystkich niewiasta ubrana w słońce ostrzega w objawieniach fatimskich, byśmy tego nie robili. Najwięcej ludzi trafia do piekła przez grzechy nieczystości. Pojawiają się mody, które bardzo będą obrażać naszego Pana. Biada kobietom, którym brak skromności. Grzechy świata są ogromne. Gdyby ludzie wiedzieli, czym jest wieczność, robiliby wszystko, co w ich mocy, by odmienić swoje życie. Dopóki dusza pozostaje żywa, nic to dobre nie jest stracone na zawsze. Nasze zmysły duchowe mogą się obudzić, a nieustanne bodźce żądzy możemy ujarzmić, jeśli rzucimy się w ramiona Boga poprzez sakramenty, poprzez Pismo Święte, poprzez post i modlitwę. A jeśli zajdzie taka potrzeba, również poprzez udział w terapii. Z czasem dusza zacznie czuć smak słodkiego nektaru wolności. Amen.